L I B S T V. Liberalny punkt widzenia.
Nie ma czegoś takiego jak zabetonowanie sceny politycznej w sytuacji, kiedy obywatele mogą w następnych wyborach wybrać kogoś innego. Mamy przykłady w jednomandatowych okręgach do rad gmin, tam gdzie są rady gminy, że raz wygrywają ci, a raz wygrywają inni. Bo jeżeli mamy jakiś monolit w gminie, czy będziemy mieli monolit w kraju, ja myślę, że jeżeli my na przykład były jednomandatowe okręgi wyborcze i Platforma by zabetonowała tą scenę swoimi posłami, bo oni wygrali w siedemdziesięciu procentach okręgów i mają siedemdziesiąt procent w parlamencie posłów. Jeżeli by była taka sytuacja, jak jest teraz, to co my robimy, obywatele? Idziemy i mówimy: Franek z Platformy, spadaj. Bierzemy Janka, Kazika z bezpartyjnych, z J O W bezpartyjnych, bo oni się nadają, prawda? I jeżeli się nie sprawdzili, to w kolejnych wyborach albo nawet przed wyborami możemy ich w referendum odwołać. Nie ma zabetonowania sceny politycznej. Poza tym zabetonowanie sceny politycznej w Anglii, zabetonowanie sceny politycznej w Stanach, czy mówimy o czymś takim? Scena polityczna jest zabetonowana w ten sposób, że posłowie i z jednej, i z drugiej partii, która rządzi, realizują program centrowy praktycznie od lewa do prawa, angażując programowo wszystkich obywateli i wszystkie nurty polityczne. W związku z tym trudno się tam przycisnąć jakiejś innej ideologii, bo nawet jak się, jak się pokazuje jakaś partia herbaty w Stanach Zjednoczonych i ma parę dobrych pomysłów, to zaraz ją zagospodarowywują ci, y, którzy mają sprawny aparat i mówią: dobrze, mieliście te parę pomysłów, chodźcie do nas, chodźcie z nami, realizujcie to. Bo na tym właśnie polega demokracja, żeby większość mogła robić w kraju to, co uważa za stosowne, a nie mniejszość. A u nas dzisiaj jest odwrotnie. W systemie partyjnym, bo to dla zmyłki ten system jest nazywany proporcjonalnym, w systemie partyjnym języczkiem uwagi każdego rządu jest jakaś mniejszościowa partia, która ma nieproporcjonalnie do swojej popularności u wyborców wpływ, nieproporcjonalny do swojej popularności u wyborców wpływ na władzę. Ona wręcz decyduje, że na przykład Platforma nie mogła robić jednomandatowych okręgów wyborczych, bo ją P S L blokował. A z kolei P S L nie mógł robić wielu rzeczy, bo ją Platforma blokowała. I jest co? Niemoc. Ani jedni, ani drudzy nie odpowiadają. Mówią, nie, bo kolega, nie, bo kolega. A w tym nie będzie tego. Wygrałeś, rządzisz.
L I B S T V. Liberalny punkt widzenia.